Cześć Wam! Dzisiaj przychodzę nie z kosmetykami, a mm, jakby to powiedzieć, gadżetami. Yy, pff, <laughs> nieważne, pokażę. Pierwsze, najpierw opakowanie. Z Ibry kupiłam gąbeczkę, tak mówiliście, więc w końcu kupiłam. Jeszcze mam też zapisane inne nazwy, ale tu zapowiada się dobrze. Ona się miała tutaj, znaczy tu się mieściła. Powiększyła się, nie wchodzi, ale jest jednak, jest podobnej wielkości jak Beauty Blender, ale w stosunku, czekajcie, tu jest sucha moja poprzednia, sucha. Zobaczcie, ona jest sucha, a tutaj jest mokra, ale już ta jest lżejsza, ta jest cięższa. Ta bardzo ładnie, nie wiem skąd ona jest, ona jest jakimś takim meszkiem. Coś mi się wydaje, że to może być albo z Biedronki. No nie mam pojęcia skąd ją mam. E, bardzo ładnie rozkłada, ale... Więc dlatego ja lubię bardzo mięciutkie, szukałam, tą wzięłam. Kupiłam ją na internecie za trzynaście z kawałkiem. Także będziemy to dzisiaj używać. Pokażę Wam, jak się rozkłada. A oprócz tego muszę Wam poszeleścić, bo tylko na razie Wam pokażę takie urządzonko. Później rozpakujemy. Jeszcze nie rozpakowywałam, nie wiem co to jest, a już trochę mam czasu. No, zamówię. I to zamówiłam za mniej więcej siedem, osiem złotych, coś takiego. Po prostu przy okazji zakupów na Allegro zobaczyłam, że taki gadżet jest. Wiecie, że ja mam problem z brwiami. Więc, a może, co prawda wątpię, ale spróbujemy. Może akurat. Może. Czasami bywa różnie. I teraz tak, nałożymy najpierw podkład gąbeczką, żeby ją wypróbować. E, mieszanka podkładów, znaczy podkładów, podkładu. E, Wet n Wild Photo Focus, bo jest przyciemny. I tutaj Bell Krem B B z serii, nie, przepraszam, C C krem z serii S O S. Mam zmieszane. Zawsze sobie mieszam w słoiczku na kilka porcji. I teraz tutaj też mam zmieszane. I zaczniemy używać. Mam wrażenie, jakbym miała tutaj jakiegoś paprocha, a nic nie mam. Ok, zobaczymy. Najpierw wezmę, tak jakbym podkłady testowała. Strasznie lejący jest teraz ten. <laughs> Ten taki lejący nie jest. Ten też nie. A jak zrobiłam mieszankę, to takie lejące się zrobiło. Nie wiem, ale wszystko się dobrze dzieje, bo używam to już dłuższy czas. Oj, przepraszam. Świetna jest ta mieszanka. No to jedziemy.
Bardzo mięciutka. Ale powiem Wam, że <laughs> w pierwsze takie te, jak nakładam, to mam wrażenie, że <laughs> nakłada jakoś tak więcej wpija mi niż ta poprzednia gąbeczka. I jakoś tak bardziej brzydko wygląda ten podkład. Znaczy ta mieszanka. No, no będę mówiła ten podkład. Takie mam wrażenie. Ale jest bardzo mięciutka. Wiecie co? Po prostu może dlatego, że ona jest taka miękka, trzeba dłużej klepać, ale jak zaczęłam klepać, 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 to o wiele, znaczy tak, dłużej to schodzi, żeby wyklepać do takiego samego poziomu wyglądu jak tą gąbeczką, tą szybciej idzie, no ale jest twarda. Wolę dłużej klepać niż taką bić się taką twardą. Tutaj teraz ładnie, ale piję więcej podkładu niż tamta poprzednia. Ale jest ogólnie fajna. Mieliście rację, że jest mięciutka, fajna i okej, jestem zadowolona. Trudno będzie więcej podkładu piła, trudno będę musiała dłużej troszeczkę, ale tylko troszeczkę dłużej. Tam ja wiem, z pół minuty dłużej poklepać na całość twarzy, bo tutaj to no naście sekund dłużej. Tamta praktycznie od razu robiła ta, że tak ładnie ten podkład wyglądał. I wystarczyła jedna warstwa i ociupinkę. Tutaj będę musiała dać, na czoło nie, ale na policzki będę musiała dawać dwie warstwy, no bo zobaczcie, że nadal mm, przebija. A tak to ja sobie dawałam jedną porcję, prawie wszystko było zakryte, ociupinkę dodawałam tylko na policzki i było ok. A tutaj no dwie warstwy będą na policzku potrzebne. Także piję. Cudnie tą gąbeczką się robi pod oczami. Wszędzie dochodzi. Nie muszę tak mocno ściskać. Ciach, ciach, ciach i zrobione pod oczami. No, już. Już zrobione. Tamto musiałam dłużej klepać, tą tu poprzednią gąbeczką. Ale i tak nie detronizuję mojego ukochanego Beauty Blendera. Ale jest, jest w porządku. Zresztą później powiem, później. Okej, teraz poszeleszczę, rozpakuję to, albo rozpakuję. I teraz tak. Jest takie coś w tym. To będzie tu dodawania. Jest. Ile tu tego jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kształtów brwi.
I jakiś, jakaś gumeczka. Hmm. Wiecie co? I teraz jeżeli chodzi o kształty. Pokazywanie Wam chyba się mija z celem, no bo dla Was będą one wyglądały identycznie chyba, co? Tu i tu, o takie. A, widać różnicę, widać. Zobaczcie, tutaj jest takie ostrzejsze zakończenie. Tutaj one są takie bardziej mm, opływowe na przykład. Pewnie też... O, tutaj jakieś takie... Jakie te długie. O, Matyldo. Wiecie co? Ja po prostu najpierw poszukam jakichś takich, które są najmniejsze kształtem, a nie takie wielgachne i wtedy zaczniemy dalej kombinować. Okej, no to wybrałam takie, które są najmniejsze. Reszta są wielkie. Te są najkrótsze tutaj. Ale czy kształtem one będą odpowiadały? No nie wiem, zobaczymy. Teraz to jakoś chyba tu trzeba zamontować. Dobra, spróbuję. Strasznie dzisiaj wieje. O, i to by było o tak. Na razie nie przykładam jeszcze do skóry, bo teraz trzeba tą gumkę jakoś chyba, nie? Zrobić. Czy to się będzie trzymać? Czy to wejdzie? Weszło. Ale to wychodzi samo. To się nie trzyma. Co ja tu mam zawiązywać? Bez sensu zawiązywanie tego. Bo to wsadzić wsadzę, ale później jak to napnę na głowie, to to samo wychodzić będzie. Ale spróbuję, dobra. Okej. Opaska nie powinna przeszkadzać. O kurde. To się wbija. I teraz co? Tak. Totalnie nie zgadza się mój kształt brwi tutaj. No zobaczcie. Co ona mi jak... Czy za mocno mi przyciska i dlatego tak? Dobra. To jest kształt, który lubię u siebie. Nie zgadza się. I sami, o, sami zobaczcie, jakie moje brwi są. Nierówne. Wzięłam mniej więcej równo. Tutaj, pomijając to, że wybrałam zły kształt, chyba muszę jakieś jeszcze inne wybrać. To zobaczcie, ta jak jest o wiele niżej. Tutaj ją podgoliłam i opada tutaj. Muszę chyba znaleźć jakiś inny kształt, bo tu się nie zgadza. Ale muszę wy- wyglądać komicznie. Okej, no to jeszcze szukam innego kształtu. Jeszcze raz. No bo nie możemy z siebie, jak już robić coś, no to... Ale od razu, zobaczcie, jaką dziurę mi tutaj to zrobiło, te, to coś. Szukam innego kształtu, takiego bardziej pyk.
O kant tyłka są te kształty. Żaden nie uwzględnia tego, że moja brew może być taka, taka i sru. No ale rozumiem, to jest gadżet chiński. Chinki, ogólnie Azjatki, e, lubią mieć takie proste brwi. One nie biorą pod uwagę tego, że tutaj opada. One, jak popatrzycie sobie na, jeżeli chodzi o e, urodę i makijaż Azjatek, one z reguły robią takie brwi proste. A u mnie jest to opadające. No przecież nie będę golić. Ale dobra, jeszcze raz, mimo wszystko spróbuję. Jak już mam to, to trzeba to wypróbować. Ale może bez tego czegoś, zobaczcie, tak mi się tutaj wbiło, że no aż boli tutaj. Z tej strony nie, ale z tej stro- strony boli. I teraz tak, ja mam takie coś z gąbeczką, z Makeup Revolution. Tutaj jest pomada, ale nie trafiłam z kolorem. No to wezmę to tak. Tutaj mam z kolei z Revolution Pro cienie. Ja sobie po prostu tak o, robię. Pewnie widzieliście to nieraz u mnie, ale dla tych, którzy przyszli tutaj pierwszy raz, nie wiedzą, no to pokazuję ja tak. I wtedy mam swój taki kształt inny, który był w zestawie w tym. I tutaj sobie tak robię. Ale on, on był, nie, on był z Revolution, a tutaj mam chińszczyznę. O to chodzi. Muszę coś takiego poszukać, ale żeby to nie było wyprodukowane dla Chińczyków, <laughs> to może wtedy się nada, żeby kształt był, bo tutaj no, jak to mówią, ni w pi, ni w oko. Ok, spróbuję tak, bo tak to mi bolało strasznie. No i zobaczcie, totalnie końcówka się nie zgadza. Totalnie. Ale może chociaż początki zrobię. Dobra. Ale to jest, czy to jest równo? No, tutaj też się nie zgadza. Tutaj widzę pełno jeszcze moich brwi. No nie, to jest gadżet do tyłka. No zobaczcie. To to ja mam zrobić jak ten brwi takie szerokie, żeby się zgadzały? No bez sensu. To jest bez sensu. Ale nie, nie, no już kupiłam, no to chociaż raz wypróbuję, ale potem pójdzie do wywalenia. Okej, dobra, no to robimy. Albo robię po całości, a tam. Przecież to jest zabawa. Najwyżej sobie później wyczeszę grzebyczkiem. O, tutaj się umazałam. Nie wiem jakim cudem. No i tak to by wyglądało.
Wiecie, że i tak, i tak, nawet używając tego gadżetu zrobiłam nierówno. No zobaczcie, ta jest wyżej, ta jest niżej. Nie, to jest do tyłka. Ja to muszę wyczesać i zrobić po swojemu. Także ja się spodziewałam, że to będzie badziew, ale myślałam, że chociaż taki troszeczkę lepszy. No to takie... Hmm. Dobra, podsumowywując, jeżeli chodzi o gąbeczkę, to jak Beauty Blender klasyczny jest dla mnie za, no czy na dychę, no to to będzie taka siódemka, może trochę więcej. Nie jest źle, no ale no wpija dużo podkładu, trzeba dłużej robić. No i jest takiego, znaczy mięciutka jest, bardzo mięciutka, pod okiem świetnie się robiło. No ale jeżeli mam się czepiać i porównywać, no właściwie to jest głupota. Beauty Blender kosztuje w tej chwili sześćdziesiąt parę złotych, to kosztowało mnie trzynaście coś, dobra, czternaście liczmy. No to gdzie ja tutaj porównuję? Tu, a tu ile to kosztuje? Jeszcze powinnam to brać. Ile kupuję? Kupię jeden Beauty Blender, a tego mam kilka sztuk w tym samym czasie. No to więc to, no i, a właśnie, i trzeba brać pod uwagę to, ja Beauty Blender mam bardzo długo. Grubo ponad rok. Zobaczymy, na jak długo mi to starczy. Tylko że wiecie, ja mam zawsze krótkie paznokcie, ja nie niszczę, że gąbeczka mi tutaj robi się z powodu paznokci jakieś dziury. Rzadko kiedy. A no zobaczymy, jak to będzie. Także to polecam, jeżeli nigdy nie, nie próbowaliście gąbeczek z IBRY, a lubicie mięciutkie gąbeczki, jak najbardziej tak. Teraz co do tego gadżetu, tego nie marnujcie się pieniędzy. To było fakt, coś koło ośmiu, no nie pamiętam dokładnie, bo to już dłuższy czas leżało, ale to jest badziewne. Mnie tutaj aż cały czas boli to, tak mi się wbiło. Cały czas. No i zobaczcie, no guzik, guzik to zrobiło. Także nie polecam. Dobra, serdecznie Wam dziękuję za oglądanie filmiku, o ile go oglądaliście do końca. I bardzo proszę, dajcie słupka. I bardzo przepraszam tych, którzy lubią u mnie długie filmiki, że ten filmik jest krótszy. Ale czasami musi się taki zdarzyć. Na siłę nie będę paplała. No. Pa, pa. <laughs>